Witam wszystkich serdecznie, gorąco pozdrawiam na kolejnym już odcinku Rozmowy z zaświatami. Jeżeli Państwu podoba się to, co robimy, proszę lajka, suba, udostępniajmy. A tam jest też taka mała ikonka z boku na dole, że można wpłacić za naszą pracę, którą wykonujemy. No cóż, wakacje dochodzą końca, więc możemy dalej coś wrzucać. Trochę było przerwy, każdy miał wakacje, a też i dużo pracy. Dzisiaj, proszę Państwa, Jan Olszewski. Kto to był, to ja nie muszę Państwu chyba mówić i przypominać. Zacna postać, która została, no jakby to powiedzieć, trochę zmarginalizowana, a potem, no niestety, wszystko się niefajnie potoczyło. Ale oddajmy głos. Jeszcze raz chcę powiedzieć, że kiedy nagrywam, nagrywam to bezpośrednio. Nie jest tak, że gdzieś tam sobie to układam w głowie. Jest to wszystko bezpośrednie. Zapraszam do wysłuchania. Władza sama w sobie władzą jest czymś niesamowitym i czymś dobrym. Jeśli jednak jest poparta szczerymi i dobrymi faktami. Jeśli opieramy się na prawdzie i tylko prawdzie, a nie fałszu.
Cóż mogę powiedzieć do sytuacji, w której ja się znajduję? Jestem szczęśliwym, spełnionym człowiekiem. Każdy w życiu ma swoje minusy. Każdy w życiu gdzieś dokonał być może nie takiego wyboru, jak powinien, za który oczywiście musi być osądzony, a właściwie sam musi osądzić swoją sytuację, ale nie ma ludzi czystych, krystalicznych. Natomiast musimy dążyć do tego krystalicznego swojego oblicza, do tego, aby uwypuklić i uświęcić swoją duszę. Czy czuję się przegrany, uszkodzony? Nie, ja jestem wygrany. Jeśli chodzi o tą stronę, po której jestem i tu, gdzie jestem, jestem wygrany. Jestem spokojny, jest mi dobrze, robię wiele innych rzeczy, ale zapewne chcecie wiedzieć, jak zapatruję się na to, co się dalej dzieje na tej mojej ukochanej ziemi, a może na tej kochanej Polsce, dla której poświęciłem całe swoje życie, ratując innych, wyciągając z opresji, a potem próbując Polskę uwznioślić. Jak się czuję? Mogę tylko z politowaniem spojrzeć, jak ona wygląda, jak taki ptak zamknięty w klatce, który się szarpie. Jeśli we władzy, a wiem, co mówię, nie ma Boga, jeśli ci, którzy rządzą, stają się laiccy albo laicyzują kraj, zdani są sami na siebie. I będąc zdanymi samymi na siebie, przegrywają nie tylko sami, ale przegrywają cały kraj. Ludzie, którzy biorą obowiązek i na barki swoje wszystkich ludzi, bo co to jest wziąć obowiązek bycia prezydentem, premierem czy innym jakimś członkiem rządu, ministrem? Co to oznacza? Oznacza to, że od tej pory bierzesz ludzi wszystkich pod swoją opiekę. I ci wszyscy ludzie ufają, że zrobisz im, może nie jest to określenie fajne, ale zrobisz im dobrze. I raptem okazuje się, że wszystko robisz tylko, żeby siebie zadowolić. To ciężki grzech, to ciężkie przewinienie.
Ja widziałem tutaj wielu polityków różnych, politykierów, jakby to powiedzieć, którzy biegają w kółko za swoją władzą, którzy biegają w kółko za swoją władzą i chcą albo próbują być tacy mocni, a już nie są. Chęć władzy bardzo często przysłania misję, jaką ta władza powinna sprawować. Co mam powiedzieć do sytuacji, która u was się teraz dzieje? Nie jestem, jakby to powiedzieć, egoistą, nigdy nim nie byłem, ale mam już to poza sobą. Więc nie muszę wypowiadać się, myśleć za innych. Próbowałem. Próbowałem oczyścić kraj, próbowałem powiedzieć, kto jest kto. Że czarne to czarne, białe to białe, a żółte to żółte, jeśli takim pójdziemy tokiem rozumowania. Natomiast bardzo często u nas, czy w ogóle u władzy jest tak, pokaż to, na co my się zgadzamy, a nie pokazuj tego, co nam jest niewygodne. I co? I w jakim celu? Wielu ludzi zeświniło się, to tak można powiedzieć, zohydziło. I wielu ludziom w tej władzy nie zależy na ludziach, tylko na sobie. Można powiedzieć, że wielu ludzi lawiruje, aby wybrnąć z jakiejś sytuacji, ale co znaczy wybrnąć z sytuacji jakiej? Jeżeli masz jasne poglądy i potrafisz walnąć pięścią w stół i powiedzieć, co myślisz, najwyżej odejdziesz, najwyżej cię wyrzucą, ale będziesz miał czyste sumienie i będziesz wiedział, że zrobiłeś wszystko, co jest prawe i nie musisz potem tutaj spowiadać się, jeśli tak można by powiedzieć, z tych błędów. Ale ludzie tego nie rozumieją, zwłaszcza ci u władzy. Powiedziałem, jeśli odrzucimy Boga, jeśli odrzucimy instytucję jako taką, wiarę i jeśli nie zrozumiemy, że ziemia nie jest nam dana raz na zawsze i nie jest to nasz docelowy świat, jeśli tego nie zrozumiemy, będziemy bili się o to wszystko, toczyli wojny, spory, obrzucali się błotem, takim brzydkim błotem podczas różnych rozmów sejmowych, wygadując sobie najgorsze rzeczy, które uwłaczają człowieczeństwu. Nie tylko już ludziom, którzy na nas głosowali, ale człowieczeństwu.
Ja widziałem wiele razy pokrzykiwania z ambony, które uwłaczało temu, który pokrzykiwał, i do tego, do którego to miało dotrzeć. Ale widziałem też, jak ten drugi nie był mu dłużny i walił różnymi epitetami. Ale w tym wszystkim zabrakło człowieczeństwa i zabrakło człowieka. Nie mówię już o Bogu jako Bogu tym, że trzeba by tu codziennie e, rozpoczynać jakąś mszą świętą każde posiedzenie, bo pewnie byłoby to trudne, dziwne. Ale jeśli nie zrozumieją rządzący, że nie są sami, jeśli nie zrozumieją, że nad nimi jest Bóg, jeśli tego nie zrozumieją, do niczego nie dojdą, a kraj wciągną w przepaść moralną i, jakby to powiedzieć, odmóżdżeni rządzący wciągną kraj w przepaść, z której nie będzie już wyjścia. Oczywiście poszczególne jednostki ludzkie będą wspinały się na wyżyny. Ileż to wspaniałych ludzi mamy, którzy są cudownymi ludźmi, którzy pomagają, robią, działają, którzy idą w poprzek. Ale czyż tak powinno być, że większość mówi, nie słucham polityków, nie oglądam telewizji, wyrzuciłem ją, nie chcę mieć z nimi nic wspólnego. Czy ci ludzie nie powinni zastanowić się, że to przecież dla nich to robią? A jeżeli naród ich nie chce oglądać i nieważne z jakiej partii, nieważne. Ważne, że ludzie przestali ich oglądać, przestali ich słuchać, a oni dalej tną się nawzajem słownie i dalej robią sobie różne dziwne rzeczy. Kiedy ja chciałem, oczywiście, całą tą moją sprawę, która się wtedy rozegrała, o której tak głośno zrobili, wykorzystano także politycznie teraz i jedna, <clears throat> jedno z ugrupowań chciało naprawdę powiedzieć, jak to cała reszta mnie pogrzebała. Oni mnie też pogrzebali. Jeśli już, to oni mnie też pogrzebali. Ja nie będę mówił personalnie, bo powtarzam jeszcze raz, jestem po drugiej stronie, oczyszczony i tylko z politowaniem mogę patrzeć na to wszystko, co się dzieje. Bardzo jest mi przykro, ale mogę wam powiedzieć, że nie wiecie, ile będziecie na tym świecie.
Zastanówcie się, czy czas, jaki jest wam dany, powinniście w taki sposób go zmarnować, w taki sposób go zepsuć i tak sobie go ohydzić i ożydzić. To nieładne słowo, ożydzić. Bo tutaj wszyscy jesteśmy równi, a wobec Boga na pewno. To myśmy na ziemi stworzyli kasty jakieś i stwierdzili, że ci są lepsi, ci nie powinni istnieć, a ci są tacy sobie. Kończąc to wszystko, powiem wam tak. Niech Bóg ma w opiece tą ojczyznę, który tak jest odrzucony od tej ojczyzny. Ale nie chodzi o ojczyznę, niech Bóg ma w opiece ludzi, którzy sprawują władzę w imieniu własnym i dla siebie. Mam znowu swój uśmiech na twarzy, wyglądam dobrze, robię różne rzeczy, o których nie będę tu mówił, ale powtarzam jeszcze raz, jestem spełniony. No i tyle, proszę Państwa, pozostawiam to do Państwa dyspozycji, do wysłuchania. Ja od Ciebie życzę wszystkiego dobrego, proszę lajka, suba, udostępniajmy i zapraszam do kupna mojej książki, w której także są e, różne przekazy ludzi, którzy przez tyle lat zrobiłem parę tysięcy przekazów od ludzi, od e, tych, którzy są po tamtej stronie i przekazują, jak tam jest. Zapraszam do mojej książki, którą można kupić na Allegro. To jest przewodnik po zaświatach. I jeszcze raz dziękuję Państwu i wszystkiego dobrego.